Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś zdrapki za 60 zł. Schowało mi się tutaj. Mam tak, szybki milion, ekstra linię, zdrap party, wiśniowe 7, owocowa eksplozja, ekstra pensja i białe złoto. Tak dobrze policzyłam? 10, 20, 30, 40, tak 60 zł. A zaczynam od białego złota. Zdrapka z numerem 50. I wygrywa 11, 35, 16 i 58. A ja mam 14, 57, 40, 45, 17, 46, 59, 31, 37 i 52. No to dzisiaj białe złoto nic. Ekstra pensja numer 33. I wygrywa 33, 32, 3 i 17. A mam 23, 2, 26, napis 21, 22, 15, 35, 6 i 30. Więc tutaj też nie. Owocowa numer 46. Tutaj są awokado i banan. Tu banany, awokado, awokado, borówka i karambola, truskawka i kokos. Tutaj kokosy, kokos, truskawka, truskawka i kokos. Wszystko. Kiwi i figa. Tutaj kiwi, arbuz i gruszka. Arbuz daje linię, ale super. Wreszcie coś. Gruszka jeszcze tu i tu. I tutaj gruszka. Winogrono i cytryna. Jest druga linia. Winogrono, cytryna. Tu sobie zaznaczę, jest jedynka wygrana i szóstka. I pomarańcza oraz melon. Pomarańcza daje linię. I tu jeszcze melon, pomarańcza i melon. No dobrze, pozostałych nie było. Trzy linie są wygrane. Jest 5, 5 i 10. 20 zł wpadło. No dobrze, to już coś jest.
Wiśniowe 7, numer 35. Jest słońce. No i tutaj jakieś tam symbole. Szukam siódemki. A dzisiaj nie ma. Q i B. Dobra, to nie ma. Zdrap party numer 17. Czapka poszukiwana. Tofi jest party czapeczka. Jabłko, aparat, okulary, perła, sukienka tutaj. Jakieś inne kości, fortepian. No i tylko jedna. I tutaj wpadło 10 zł, więc Z dokładnie. I kolejna ze zdrapek, ekstra linie, numer 3. Klapki i wiatrak. Tutaj, tutaj, wiatrak, wiatrak. No a gdzie są klapeczki? Dobra, nie ma. Rolki i parasol. Tutaj nie widzę, tu jeszcze rolki. Teraz krab i cytryna. Jest krab, krab. Tu były rolki. Cytryna. Kolejne rolki. Ach, chyba to tyle. Dobrze, teraz tęcza i dzwon. Jest tęcza, tęcza tutaj też i tęcza. Leżak i księżyc. Tutaj są. Leżak, podkowa i biedronka. Tyle. Tu mam jeszcze kości i druga strona to balony. Były tak tutaj kości. Tu jeszcze był księżyc. Teraz lody i diament. Ale czy coś takiego było? Jest diament.
Kwiat i słońce. No to tutaj słońce, słońce, kwiat i tu motyl i serce. I kolejne to ptak, arbuz, sakwa i słoń. Słoń jest tutaj, słoń tu. Ostatnie dwa to rower i klucz. Klucz i rower. Daję linię. Wiatrak, klucz, rower i ptak. Było. Rower, rower, tu jeszcze rower, tutaj i tu. A pod linią jest dyszka. C i C, dokładnie. Do wygranych i szybki milion, zdrapka też z numerem trzecim. I tak, gra pierwsza. Szukam dwunastki. No jest 42, 51, 18, 53 i 17. 43. Jest 33 tutaj inne. 58. Nie ma. No to 37. 15, 34, 48, 36 i 26. I gra ostatnia, szukam 21 bądź wygrywających symboli. Niestety, niestety nie ma. No okej, dobra. Gdzieś tutaj były kontrolne L i S. No dobrze, no szkoda. Te trzy zdrapki tutaj przegrały. A ja mam tak, 10 zł w ekstraliniach, 10 zł daję zdrap party i 20 zł jest w owocowej eksplozji, więc mam 40 zł na 60. Nie tak źle. Ja myślę, że całkiem nawet fajnie taki wynik. Bardzo Wam dziękuję oczywiście za oglądanie, za wszystkie komentarze, subskrypcje. Dziękuję Wam również za poświęcony czas tutaj ze mną te parę minut i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!